Witam w kolejnym programie Wnikliwym Okiem. Jak zwykle w naszym studiu ekspert, pan Ireneusz Jabłoński z Centrum imienia Adama Smitha.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj mamy kilka bardzo ciekawych, gorących tematów i tych globalnych, światowych, ale też ciekawostki z miasta. Pójdźmy po kolei w pewnym porządku od spraw światowych. Sprawa z tego tygodnia. Amerykanie wycofali swoje wojska z Syrii. Na to miejsce wkroczyli Turcy ze swoją armią. Kurdowie czują się zdradzeni przez Amerykanów, czy też, jak mówią, otrzymali cios w plecy. Jak ta sytuacja bardzo dynamiczna w Turcji, w Syrii z udziałem właśnie Amerykanów, Kurdów i Turków wpływa na sytuację globalną? Co to w ogóle oznacza?
No jest to dość bolesna dla Kurdów, a powinna być pouczająca dla nas lekcja polityki realnej. No liczą się w polityce zagranicznej interesy, a nie sentymenty. Wiemy to od dawna. Ci, którzy są głusi na taką być może trudną do przyjęcia metodologię patrzenia i uprawiania polityki zagranicznej, nie powinni się nią po prostu zajmować. Z punktu widzenia Turcji, no wejście w strefę kraju, który jest zdestabilizowany i który jest bazą do działań politycznych i militarnych, uprzejmie rzecz nazywając partyzanckich, mniej uprzejmie albo z pozycji tureckiej terrorystycznych, a tą bazą jest właśnie północno-wschodnia Syria dla Kurdów, którzy mieszkają w znacznej części przecież we wschodniej Turcji, zresztą w Iraku, Iranie również. No jest racjonalnym posunięciem. Ze strony amerykańskiej, no tak jak wielkiego mocarstwa, no przecież Albion, czyli Wielka Brytania, uprawiała podobną politykę z dobrym dla siebie skutkiem przez dwieście lat, a dla nas choćby z pierwszej połowy ubiegłego wieku marnym czy tragicznym wręcz skutkiem. No trzeba widzieć sprawy takimi, jakimi są. Amerykanie mają, jak sami określili, zasoby na prowadzenie jednej i pół wojny lokalnej i pewnie chcą się przegrupować do innych wyzwań, które ich czekają, a Bliski Wschód nie jest już takim wyzwaniem, jakim jest Daleki Wschód ze względu na narodzone tam mocarstwo gospodarcze, polityczne i militarne.
Czyli yy, sugeruje pan, że yy, Amerykanie potrzebują zwrócić całą uwagę na Chiny, które no rzeczywiście są realną przeciwwagą w tej e, rywalizacji światowej dla Amerykanów, a sprawy lokalne Bliskiego, Bliskiego Wschodu, czyli Syrii, e, właściwie pozostawiają tak naprawdę teraz pod e, a, kierownictwo czy pod kontrolę z jednej strony Turcji, ale z drugiej strony też chyba Rosji, bo Rosja, która też potrafi rozgrywać sprawę Syrii, no chyba tu będzie miała coś do powiedzenia teraz.
No, Rosja, skorzystając ze swoich doświadczeń najlepszej szkoły rosyjskiej polityki i sowieckiej oczywiście, która była kontynuacją rosyjskiej polityki, mówiąc wprost, ograła Amerykanów w Syrii jeszcze za czasów nieszczęsnego prezydenta Obamy. Przypomnijmy sobie, że te wtedy napinanie takich propagandowych mięśni przez prezydenta mocarstwa i niekonsekwentnej ich realizacji, o interwencji, o kolejnych tam progach, które miały być przekroczone dla interwencji, o tych nieudanych prowokacjach z gazem bojowym, no to wszystko mocno nadszarpnęło reputację Stanów Zjednoczonych polityczną i militarną, a Rosjanie tam, w tym wypadku akurat, doskonale sobie poradzili. Natomiast na Syrię trzeba spojrzeć jeszcze w ten sposób i zadać sobie pytanie, a skąd w ogóle wziął się konflikt w Syrii? Bo to pozwoli zrozumieć to, co się dzisiaj dzieje.
No właśnie, czyje interesy się tam krzyżują?
No właśnie, Syria była, <clears throat> Syria Asada, czyli byłego prezydenta i obecnego zresztą również, była żelaznym sojusznikiem Iranu, czyli kraju, który wprost deklaruje chęć zniszczenia, fizycznego zniszczenia kraju Izrael. Bez neutralizacji Syrii jako łatwiejszego czy słabszego z tego duopolu nie było mowy o neutralizacji zagrożenia ze strony Iranu. Dlatego ja podejrzewam i wielu innych analityków, że inspiracją do destabilizacji sytuacji w Syrii, łącznie z bardzo krwawą wojną i zbudowaniem de facto od zera struktur państwa islamskiego, był między innymi Izrael i jego dobrze działające służby specjalne w tamtym rejonie. Amerykanie jako sojusznik włączyli się w ten proces, ale tak jak mówiliśmy, ze względu na nieudolną politykę poprzedniego prezydenta nie odnieśli tam sukcesów. Zresztą potwierdzeniem, zdaje się, tego stanu rzeczy może być jeszcze kilka tygodni temu deklarowana gotowość albo groźba ataku na Iran, prawda, z tymi znów nieudolnymi prowokacjami w Zatoce Perskiej. Tam, jak pamiętamy, miały być napadane statki, czy też jakieś akty terrorystyczne wobec statków europejskich czy amerykańskich wożących ropę. No, ślady pozostawiono tak daleko idące, że no, trudno <laughs> uznać, żeby to robił ktoś inny niż prowokatorzy. Ale okazało się, że wsparcie polityczne i pewnie w tle militarne, jakie zadeklarowały zarówno Rosja, jak i Chiny dla Iranu i tak zwana głębia strategiczna, którą Iran ma w Azji Środkowej, która, która, w której graniczy z byłymi republikami radzieckimi i ma stosunkowo łatwy dostęp do zaplecza rosyjskiego i tym samym chińskiego, mocno ostudziła zapały akcji militarnej wobec tego starego i dumnego kraju. No przypomnijmy, że Persowie mają cywilizację blisko cztery tysiące lat i są krajem blisko osiemdziesięciomilionowym, względnie zamożnym, o dużej sile ideowej, prawda, i wysokim morale własnego wojska. W związku z tym, tak, i zasobach naturalnych, które pozwalają to finansować.
No i zasobach naturalnych.
W związku z tym próba powtórzenia takiej wojny kanonierek, jaka miała miejsce w Syrii, tam z całą pewnością byłaby nieudana.
Rzeczywiście sytuacja jest bardzo skomplikowana. Chyba tutaj największym przegranym, jak to bywa właśnie w tej historii najnowszej, są Kurdowie. Mówi się o nich największy naród bez państwa, rozsiani w kilku organizmach państwowych. Muszą jako naród pokonywać różne granice i właśnie bronić się albo walczyć. Przez jednych uważani za wojowników o, o, o wolność, przez innych za terrorystów. Myślę, że to jest taka, taka nacja, która rzeczywiście tutaj no, zawsze stoi na tej przegranej pozycji.
Tak, to jest bez wątpienia dramat tego narodu, tym bardziej, że z, myślę, że z naszego punktu widzenia wybrali dość ryzykowną strategię polityczną, bo główną siłą polityczną i tym samym militarną wśród Kurdów jest partia komunistyczna. No, co dzisiaj wydaje się mało trafnym rozwiązaniem, bo do sporu narodowościowego mamy istotny spór jeszcze ideowy i to chyba nie daje temu narodowi szansy na zbudowanie własnej państwowości.
I na znalezienie sojuszników trwałych.
Tak, właśnie ze względu choćby na, na niezdolność do znalezienia trwałych sojuszników, a przeciwników w postaci tych czterech państw, na terenie których znajdują się mniejszości kurdyjskie, już mają.
Już mają. Właśnie. No, rzeczywiście sytuacja skomplikowana. Zobaczymy, jak się będzie rozwijać. Teraz sytuacja jest dynamiczna, więc wypada nam tylko przyglądać się i
I wyciągać lekcje z cudzych błędów, bo to najtańsza forma nauki.
właśnie. I tak, uczyć się. Pójdźmy dalej. Zobaczmy pewne zdarzenie w kontekście światowym, aczkolwiek stricte dotyczące naszego kraju, naszej kultury. Olga Tokarczuk została laureatką Nagrody Nobla za rok dwa tysiące osiemnasty. To chyba wielkie wyróżnienie dla polskiej kultury, no i generalnie dla naszego kraju.
No myślę, że przede wszystkim dla pani Tokarczuk, bo to jest indywidualna nagroda za jej osobiste osiągnięcia i tak to trzeba czytać, a to, że ona etnicznie jest Polką, bo kulturowo to już można by dyskutować, sądząc po jej wypowiedziach, no daleko idących i zdradzających mniejszą mądrość niż można było oczekiwać od laureata literackiej nagrody. Zatem nagroda sama powinna cieszyć, aczkolwiek ktoś zauważył, że jest to nagroda Przyznawana przez grono no, mocno nadwyrężonej reputacji ze względu na, na tak, mówimy o literackiej nagrodzie i tych skandalach, które towarzyszyły rok temu i wcześniej gronu przyznającymi nagrodę, między innymi efektem tych skandali było nieprzyznanie nagrody literackiej za rok ubiegły, stąd dzisiaj w tym roku podwójna nagroda.
Mówimy o literackiej nagrodzie, tak?
No a sama, sama literatura, czy sama proza pani Tokarczuk no, ma zwolenników i ma przeciwników. Ja nie należę do entuzjastów tego typu literatury, ale uznaję, że inni mają inną wrażliwość estetyczną i mogą w tym doszukiwać się ciekawych treści.
Porozmawiajmy jeszcze chwilę o samej nagrodzie jako takiej, bo ona ma bardzo różne oblicza. Ona dotyczy nauk ścisłych, prawda? Mamy fizykę, chemię, mamy czy ekonomię, ale mamy też właśnie literacką i pokojową Nagrodę Nobla. Czy jak ocenia Pan generalnie wpływ tej nagrody na budowanie opinii takiej światowej, no bo tak trzeba to powiedzieć, to, to jest bardzo prestiżowa nagroda, bardzo szeroko komentowana w całym świecie. I czy tutaj widzimy jakieś, jakieś tendencje, bo to gremium nagradzające ma pewnie jakieś swoje motywacje, wybierając tego, a nie innego kandydata, chociażby na przykład w pokojowych nagrodach Nobla.
Tak, no pokojowa Nagroda Nobla jest no, czystą już polityką, prawda, i, i to taką, że aż wywołuje zgrzytanie zębów, no bo jeżeli nagrodę dano panu Obamie, który zaczynał swoją prezydenturę, tak
Jeszcze nie zdążył się rozgrzeć na urzędzie prezydenta za, za mocno.
właśnie, prawda, czy, czy podobnym postaciom, wcześniej terroryście Arafatowi, prawda, jednemu z największych terrorystów w historii świata w ogóle, za to, że zgodził się zawiesić swoją działalność, jak się okazało, tylko czasowo, no to mocno nadwrężyło reputację samego komitetu i myślę, że fundator nagrody nieraz patrząc na to, komu przyznawano te nagrody z miękkich takich dziedzin, jak właśnie polityka, czyli pod kryptonimem <laughs> nagrody pokojowej, czy literacka, przewraca się w grobie. No, warto przypomnieć, że nagrodę literacką kilka lat temu dostał no, czysty komunista, którego, myślę tu o panu Defoe z Włoch, którego w tym wypadku dramaturgiczna aktywność no, jest najzwyklej w świecie żałosna, tak? Bo, bo pofatygowałem się i przeczytałem jedną czy dwie sztuki jego po, po tej nagrodzie. Zatem mamy do czynienia tutaj z czystym manifestem ideologicznym w tych nagrodach. Szczęśliwie w chemii, fizyce, czyli naukach ścisłych, no, tam jest wymagana ta rzeczywiste kwantum wiedzy i, i jakiejś nowości, czyli pierwiastek naukowy, odkrywczy ma znaczące, znaczący wpływ. Natomiast w tych przede wszystkim ideologicznym, no, komitet ma wyraźne skrzywienie na lewą stronę, Komitet Noblowski.
I, i takie są też jego werdykty. A konsekwencją tego jest to, że nagroda nie, nie ma już takiego, takiego prestiżu, jak miała w świecie, no poza zakompleksionymi krajami i środowiskami, do których my czasami niestety, nie wiedzieć czemu, należymy. I powtórzę raz jeszcze, samo wyróżnienie, już pomijając to, czy to się podoba, czy nie, co pisze pani Tokarczuk, jest bez wątpienia wartościowe, ale to nie jest nagroda z tym prestiżem, jakim była wtedy, kiedy dostawali ją Sienkiewicz czy Reymont. A dowodem również na to jest to, że Herbert, który był dwukrotnie bardzo poważnie brany, ze względu na swoją niepoprawność polityczną, byśmy dzisiejszym językiem to opisali, nie dostał takiej nagrody, a dostali inni poeci polscy, no, którzy byli być może i wybitni, ale z całą pewnością księciem poetów był Herbert, a nie oni.
Wracamy zatem na łódzkie podwórko. Bardzo ciekawy happening wydarzył się niedawno. Mianowicie dwóch urzędników łódzkiego magistratu, Piotr Bors, odpowiadający w Urzędzie Miasta za politykę zatrudnienia i też za monitorowanie sytuacji bezrobocia w mieście, założył się z Marcinem Masłowskim, rzecznikiem prasowym Urzędu Miasta Łodzi, o to, że bezrobocie w Łodzi spadnie poniżej pięciu procent. Ten zakład miał miejsce bodaj w zeszłym roku, albo jeszcze wcześniej. W każdym razie stało się, rzecznik prasowy przegrał zakład, a ceną za to, że przegrał ten zakład, było obcięcie włosów na taką długość, jaką osiągnie poziom bezrobocia poniżej pięciu procent. Ponieważ zanotowano w Łodzi cztery przecinek dziewięć, w związku z tym nie pozostało nic innego, tylko ściąć na cztery milimetry, no takie są możliwości ustawienia maszynki. W zakładzie fryzjerskim Piotr Bors dokonał tego własnoręcznie, co zanotowały kamery także naszej redakcji. Bardzo ciekawy, udany happening. Wszyscy oglądali z zainteresowaniem. Dużo yy, śmiechu i wesołości, ale tak na poważnie. Co oznacza cztery i dziewięć dziesiątych procent bezrobocia w Łodzi?
Ja powiem, że fakt ostrzyżenia się na tak krótki, na tak krótką długość nie imponuje mi, bo jak łatwo zauważyć, jest to doświadczenie moje codzienne.
Czy yy, ocenia pan to jako nie, niezbyt yy, wyrafinowany wyczyn, tak?
No, w stosunku do mojej bujnej fryzury, tak? Natomiast sama zabawa obu panów bez wątpienia jest sympatyczna.
I świadczy o dużym dystansie do, do siebie samego.
Tak, tym bardziej, że ja miałem i mam bardzo dobre zdanie o panu Marcinie, który jest osobą o dużej kulturze osobistej, co wcale nie jest takie powszechne wśród młodych doradców pani prezydent. Natomiast wracając do przedmiotu zakładu, no to ten wskaźnik jest oczywiście czysto formalny i umowny, bo jeżeli w łódzkim Urzędzie Pracy wisi na ścianach albo na stronie internetowej kilkaset, a ostatnio jak tam zaglądałem miesiąc temu ponad sześćset ofert pracy, no to znaczy, że nie ma w ogóle bezrobocia, że ten wskaźnik jest, tak jak już powiedziałem, tylko statystyczny. Bezrobocie jest wtedy, kiedy przed tablicami z miejscami pracy w urzędzie stoją kolejki, tak jak to znamy z zdjęć czy filmów z lat trzydziestych. Dzisiaj rynek pracy jest taki, że wchłonie każdą liczbę pracowników dobrze i słabo wykwalifikowanych. Wystarczy wyrazić jedynie ochotę do, do pracy.
No właśnie, tutaj pozwolę sobie wtrącić taką sugestię. Otóż sam Piotr Bors, komentując za każdym razem obniżanie się tego progu bezrobocia w, w Łodzi, mówił o tym, że ci, którzy nie pracują, to są ci trwale bezrobotni, którzy nie chcą pracować de facto. Czyli jest to pewna grupa społeczna, która tak naprawdę albo nie podejmuje zatrudnienia, bo nie chce, czyli żyje na czyjś koszt, obojętnie w jaki sposób, albo są to ci, którzy jeszcze działają w jakiejś szarej strefie i są po prostu niezarejestrowani, czyli mają jakieś dochody, mówiąc bardzo kolokwialnie, lewe. E, czyli jest pewna grupa, która też widać wymyka się jakby spod tego systemu pracy, której tak naprawdę nie brakuje, a brakuje rąk do pracy.
No właśnie, to dwa, dwa elementy, czyli grupa tak zwanych wykluczonych, czyli ludzi dysfunkcjonalnych społecznie, którzy są, ci ludzie są ofiarami systemu źle sformatowanej i źle realizowanej pomocy społecznej, bo jak wejdziemy w centrum, w ścisłe śródmieście Łodzi, to spotkamy wielu takich ludzi, którzy często w trzecim pokoleniu nie mogą znaleźć pracy. I, i to powinno być przedmiotem zmartwienia, a nie wskaźniki. Propozycja rewitalizacji społecznej, bo takiego określenia, którego nie lubię, użyję cytując tych, którzy tym się zajmują, jednej z dzielnych, między innymi kandydatek na jednej z lewicowych list, no idzie w kierunku utrwalenia tego stanu rzeczy, a nie zmiany. Ta ofertą dla tych ludzi powinny być takie programy, które zmobilizują ich do tego, żeby zechcieli wstać o siódmej rano, tak jak większość z nas, umyć się lub ogolić i iść do pracy na osiem godzin, prawda, i, i dzień w dzień, a nie tylko wtedy, kiedy są głodni albo wtedy, kiedy sobie przypomną. I to oczywiście jest trudny proces, ale możliwy do przeprowadzenia pod warunkiem, że go się zacznie. Natomiast próba wydawania kolejnych pieniędzy na, na programy pozorne lub wręcz szkodliwe, wyłącznie, tak, już, tak jak mówiłem, utrwala ten stan rzeczy. Drugi, drugi, druga refleksja jest taka, że być może pan Piotr Bors ma pewien udział w tym obniżającym się wskaźniku bezrobocia ze względu na stan zatrudnienia w magistracie i innych służbach miejskich, który z pewnością jest imponujący. Dość powiedzieć, że tylko w propagandzie w trzech wydziałach pracuje około stu osób. No, pracuje to może dużo powiedziane, jest zatrudnionych. W związku z tym
W propagandzie, czyli w informacji.
w informacji, w, promocji, et cetera.
Promocji.
Tak, no ale ja lubię stare określenia, bo one dobrze opisują stan rzeczy. A mówiąc tak na serio, no to oczywiście magistrat czy władze miasta mają niewielki wpływ na to, jak się kształtuje życie gospodarcze w mieście, ponieważ nie, tym, nie na tym się koncentrują, tylko na tak zwanych eventach, prawda? Ten jest akurat sympatyczny, zabawny, ale przecież pamiętam niedawno, że wydarzeniem na skalę siedmiusettysięcznego akademickiego miasta była wizyta z tortem u małpy w zoo, prawda? No to, to, to jeżeli to są wydarzenia, o których się oficjalnie informuje, no to nie ma czasu na zastanowienie się nad strukturą gospodarczą i aktywnością gospodarczą przedsiębiorców działających w mieście, czy też tych, którzy mogliby do miasta dotrzeć. Jest to wynikiem te, ten niski wskaźnik i de facto brak rąk, na, rąk do pracy również na rynku łódzkim, efektem niebywałej wciąż jeszcze koniunktury krajowej, a ta wynikała do niedawna z koniunktury światowej. Natomiast jak to się mówi, jest takie pojęcie w sztuce zarządzania, że są menedżerowie na dobrą i złą pogodę. I na złą to wtedy, kiedy ta koniunktura przestaje wspierać i wtedy mówimy sprawdzam. I myślę, że takie sprawdzam zarówno w skali miasta, jak i kraju w najbliższym czasie nastąpi. I mam nadzieję, że ci menedżerowie, w tym wypadku politycy odpowiadający za organizację naszego życia zarówno w gminie, jak i w kraju, zdadzą egzamin, bo gdyby nie, no to mamy własne doświadczenia z początku dwutysięcznych lat, kiedy sytuacja rynku pracy była wręcz dramatyczna. Mam nadzieję, że ona się w tym stopniu nie powtórzy, ale komfort, który dzisiaj mają pracobiorcy, może nie trwać wiecznie i warto o tym pamiętać.
Myślę, że jeszcze wiele czynników tutaj składa się na tą sytuację rynku pracy, do których pewnie wrócimy jeszcze, bo chociażby to, że nadal nasze miasto się wyludnia, to znaczy liczba mieszkańców spada, a nie rośnie, czego pewnie byśmy sobie życzyli. Więc jest wiele jeszcze problemów, które, które można omówić. Do nich wrócimy po wyborach. Nie będę rozwijał tego tematu, ale myślę, że w kolejnym naszym spotkaniu pozwolimy sobie skomentować sytuację już powyborczą. Będzie ciekawie, na pewno dynamicznie i będzie o czym mówić.
To jest właściwa taktyka, panie redaktorze, bo rzeczywiście roztropnie jest spuścić zasłonę milczenia nad tą żenadą, którą się nazywa kampanią wyborczą.
Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Przypomnę, że moim gościem był dzisiaj pan Ireneusz Jabłoński, ekspert Centrum imienia Adama Smitha.
Dziękuję bardzo.